Bardzo ważny, dotyczący naszego zdrowia i tym tematem będziemy się zajmować, proszę Państwa, dzisiaj w ciągu dnia na antenie Polsat News. Nawet dziewięćdziesiąt procent, jak się okazuje, dzieci w Polsce może mieć wady postawy i z roku na rok tych dzieci przybywa, tak wynika z badań Instytutu Matki i Dziecka w Warszawie. A powodów jest kilka. Ten najważniejszy to oczywiście brak ruchu. Niekorygowane wady postawy mogą prowadzić w przyszłości do poważnych problemów ze zdrowiem. Dlatego tak ważne jest wczesne rozpoznanie, ale także odpowiednie ćwiczenia pod okiem specjalistów. O szczegółach Bartosz Kwiatek.
Skrzywienia kręgosłupa, odstające łopatki, koślawość kolan i płaskostopie to najczęstsze wady postawy wieku rozwojowego, a wszystko przez brak ruchu od najmłodszych lat. O ten z kolei powinni zadbać rodzice.
Dzieci teraz y, częściej spędzają czas przed telewizorem czy, czy przy grach komputerowych, y, te starsze dzieci, a te młodsze dzieci, jeżeli im zaszczepimy od najmłodszych lat y, taką chęć i, i radość tego, że, y, że ruszają się, że, że aktywnie z nami spędzają czas, będzie to procentowało na przyszłość.
Niestety nie wszyscy rodzice o tym pamiętają, a ich pociechy mają coraz mniej okazji do jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Podwożeni do szkoły przez rodziców spędzają całe dnie siedząc w szkolnych ławkach. Co więcej, zamiast na dodatkowe zajęcia sportowe chodzą na lekcje języków obcych. Zamiast basenu czy zabaw na świeżym powietrzu, młody człowiek coraz częściej wybiera siedzenie przed komputerem.
Zaginęła tak naprawdę idea podwórka. Kiedyś dzieci po powrocie z przedszkola czy po powrocie ze szkoły do późnych godzin wieczornych biegały, jeździły na rowerze, szalały na trzepakach, w każdym razie ruszały się. W tej chwili dziecko zawożone jest samochodem na dodatkowe zajęcia angielskiego, na grę na jakimkolwiek instrumencie, później musi się uczyć czytać, pisać.
A to wszystko na siedząco i stąd już o krok do wad postawy. Te, jeśli nie są korygowane, mogą być w przyszłości przyczyną różnych dolegliwości i poważnych schorzeń kręgosłupa. Dlatego rodzice, którzy zauważą objawy wskazujące na nieprawidłową postawę, powinni jak najszybciej udać się do specjalisty.
Przy pierwszych jakich, jakichś niepokojących objawach, tak? To zazwyczaj jest w fazie takiego wzrostu. U niektórych dzieci zaczyna się już w wieku czterech pięciu lat, u niektórych troszeczkę później. Im wcześniej, tym lepiej.
Tak było w przypadku dziewięcioletniego Karola, u którego stwierdzono zmiany w stawie biodrowym i kręgosłupie. Dziś jest już dobrze. Ćwiczenia korygują jego wady postawy. Karol od czterech lat ćwiczy z fizjoterapeutami z Centrum Kompleksowej Rehabilitacji w Konstancinie.
Cofają się te zmiany w, i w stawie biodrowym, i w kręgosłupie. No i badania przeprowadzane co roku wskazują na to, że Karol jest w tej grupie wiekowej no, no najlepszą, najlepszą ma postawę.
Dziewięciolatka na udział w zajęciach nie trzeba namawiać. Sam zresztą przestrzega inne dzieci i zachęca do ćwiczeń.
No, żeby tak nie siedzieli, bo po pierwsze mogą, mogą mieć słaby wzrok, a po drugie, jak będą mieli siedemdziesiąt osiem lat, to, be, to będą strasznie tacy Wszystko ich będzie bolało, nie będą mogli się ruszyć.
Opinię Karola potwierdzają specjaliści. Najlepszą formą profilaktyki wad postawy jest ruch.
No, ćwiczenia moim zdaniem nigdy nie jest za wcześnie. Znaczy, widziałam już rehabilitantów ćwiczących z dziećmi, które mają miesiąc i dwa miesiące.
W takich ćwiczeniach mogą brać udział rodzice. Z myślą o nich powstają specjalne programy, na przykład dla aktywnych mam i dzieci. Zajęcia ruchowe pod okiem wykwalifikowanych fizjoterapeutów pozwalają zadbać dzieciom i ich mamom o zdrowie i sylwetkę. W myśl zasady aktywna mama równa się aktywne dziecko, a to równa się zdrowe dziecko. Bartosz Kwiatek, Polsat News.